Skinwalker, noszący skóry. Według wierzeń Indian z plemienia Navajo, rodzaj szkodliwej wiedźmy lub demona, mającego zdolność do przemieniania się w zwierzę i opętywania ludzi. Rancho Skinwalker, położone w amerykańskim stanie Utah, jest uważane za epicentrum zjawisk paranormalnych pokroju UFO, orbów, yeti, poltergeistów czy ogromnych zwierząt dziwnych kształtów. Od 1970 roku, kiedy teren należał jeszcze do Armii Stanów Zjednoczonych, zanotowano na rancho ponad 100 obserwacji różnego typu dziwnych zdarzeń i zjawisk. I wszystko można by wrzucić w mity i legendy, gdyby nie fakt, że rząd USA finansował oficjalne badania zjawisk paranormalnych prowadzone przez naukowców na tym terenie. Dziś wybierzemy się do miejsc, gdzie widziany był słynny noszący skóry i będzie to Skinwalker Forest, Desert, Canyon, no i wreszcie do samego epicentrum, czyli jednego z najlepiej chronionych i najdziwniejszych ranch w USA.
W środku są ukryte kamery.
Ale zanim przejdziemy do samej historii rancza, musimy przenieść się do samych początków. Według wierzeń Navajo skinwalkerzy pojawiali się tutaj od setek bądź nawet tysięcy lat. Petroglify, malunki, które są tutaj od tysięcy lat namalowane przez Indian. Mamy tu obrazek człowieka, koło i tego małego człowieka, nawet nie człowieka, który jest skinwalkerem. Demoniczną postacią z wierzeń Indian. Jest to postać, która porusza się na czterech nogach, wchodzi w skóry innych, czyli noszący skóry. Od nazwy tej demonicznej postaci przyjęto nazwę rancza, które od setek lat podobno jest epicentrum zjawisk paranormalnych i właśnie się tam udamy.
Zachodzi słońce, na ranczo mamy godzinę trasy i więc jak już tam dojedziemy, to będzie ciemno, ale dzisiaj jesteśmy wyposażeni naprawdę w bardzo profesjonalny sprzęt, mianowicie w telefon model Hammer Construction 2 Thermal 5G. I tutaj ten thermal jest bardzo istotny, ponieważ mamy tutaj kamerę termowizyjną oraz kamerę noktowizyjną. I firma Hammer, polski producent smartfonów, jest partnerem dzisiejszego odcinka. W tym przypadku mamy Military Edition, czyli taką wersję limitowaną, bo jakby w całej gamie, ofercie Hammera jest bardzo dużo różnych innych telefonów. Także jeżeli skinwalkery rzeczywiście są tak szybkie, niewidoczne, to termowizja i podczerwień bardzo nam ułatwi dzisiejsze poszukiwania.
Dojechaliśmy właśnie na nasze pierwsze miejsce Skinwalker Desert. To właśnie tutaj już zaczynają się dziać dziwne rzeczy typu wielkie odciski śladów jakby psów, ale takich monstrualnych. No i do tego jeszcze wiele innych śladów na niebie i na ziemi. Dlatego najpierw wszystko to, co tutaj się dzieje, pokażemy wam, a potem pojedziemy w tamtą stronę do rancza.
Dasz sobie radę sam ze Skinwalkerem?
Ja?
No.
Czyli sam zostałem wylosowany?
Tak.
Okej. Tylko że on może przybrać też wasze postacie.
Właśnie.
Musimy mieć hasło.
Wymyślmy sobie jakieś hasło, no. Halabanacha.
A jak słyszeli, to musimy po cichu zaraz to.
To wymyślamy hasło jeszcze raz.
Jalapeno.
Okej. Czego już nie znacie? Dobra, to z fartem.
Czwartym.
Z farszem.
Skinwalker to nie jest żaden nasz wymysł, ani internetowych trolli, ani nikogo takiego, albo ludzi, którzy szukają sensacji. Jakbym nazwał coś takiego mitologia indiańska, że coś takiego jest, no to to by był jakiś taki ich demon. Więc no jak my mamy swoje mitologii, jest grecka mitologia, są różne religie i każdej jest jakiś demon, tak oni mają tych skinwalkerów. Więc no nie jest to wyssane z palca. Bierze się to po prostu z kultury, zwierzeń i całej reszty, a później jest dopisywane do tych skinwalkerów, które mogą, wiecie, zmieniać postać. No wiele, wiele innych legend, ale zaraz powiem więcej.
Ty w tej noktowizji jak Skinwalker wyglądasz.
Świecą mi się oczy w noktowizji?
No.
No zawsze to jest taki efekt, co nie? Po pierwsze, Łukasz, już tak pomijając już kwestie paranormalne, to patrz pod nogi, bo to jest jednak pustynia, węże, skorpiony, wiecie, już jest... Patrz. A nie, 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 to nie.
Są te ślady.
To od wody. A może? Zobacz.
To wygląda jak ślady jakieś.
Tu, tu. Ale zobacz, że one się powtarzają. Widzisz? Dalej, dalej. Już byśmy je znaleźli tak szybko? Ty, ale pasuje. Stary.
No bo to wygląda jak łapy.
Zobacz, że tu są raz, dwa, trzy palce, widzisz?
I szczególnie, że one mają takie, wiesz, odstępy w miarę regularne od siebie.
No. Weź ten, weź. Pokaż na chwilę Hammera. To chciałbym zobaczyć, jaki on jest wielki. Czekaj. I zrobimy tak, że no gdzieś tu jest koniec, co nie? Ten pomiar będzie taki niedokładny, ale... A czekaj, tu jest mój palec.
Ale wiesz, jeżeli to są ślady, no to
18 centymetrów mniej więcej, co nie?
z 20 cm stopy.
Widzisz, bo tu jest pokazane... Oj, tu jest pokazane, że on mierzy od frontu, czyli od tej główki, co nie aparatu. No możemy jakby też dać telefon, mniej więcej jest wielkości tego odcisku, co nie? Ale to jeszcze nie są tak wielkie ślady jak te, co widziałem w internecie.
Wiesz co, one są zaraz przy drodze, więc to za dużo farta byśmy mieli.
Tak. Ale to jest ewidentnie ślad wilka albo jakiegoś kojota.
No.
Bo widać było taką łapę, co nie? Dawaj.
Dobra, szukamy dalej.
Tak, trzymaj.
Ludzie nadal w to wierzą, ale właśnie tych skinwalkerów wiążą na przykład z kosmitami. No, jeśli by się zastanowić nad tym, czy istnieje coś takiego jak UFO. Ja na przykład jestem dosyć sceptycznie nastawiony do samego UFO, ale do życia pozaziemskiego już nie, bo jestem pewny, że gdzieś w jakiejś innej galaktyce, daleko, daleko od naszej, jest jakaś forma życia, mniej lub bardziej rozwinięta. Mogą to być naprawdę jakieś jednokomórkowce czy cokolwiek innego, ale coś, co żyje. I jestem tego pewny, że coś takiego jest, ale czy są inne zaawansowane formy, które potrafią się przemieszczać z prędkością światła albo i szybszą? W to nie wierzę, no ale też nie zabronię wierzyć innym, więc też dlatego tutaj jesteśmy, bo jest to ciekawe. Wiecie, UFO nie jest rzeczą rozwiązaną i taką, na którą znamy odpowiedź. Dlatego ludzi to ciekawi, tak jak demony i tak jak rzeczy, które nie są do końca wyjaśnione.
Chcemy przetestować jeszcze termowizję. Na jaką to odległość starcza. Widać Konrada? Widać go, patrz, to jest nasz samochód.
Tak. A drugi kształt tam z tyłu to jest kądziu.
No, bo on stoi za samochodem, dlatego go nie widać.
I widzisz te ślady, to chyba też łapie ślady, po których
Zobacz, tu jest jakieś ciepło na ziemi.
szliśmy? Nie. No.
Tu. To jest stary, patrz, co znalazłem.
Co masz? Kanion?
Nie. Kości jakieś. I czaszka. I to bardzo stare, wiesz?
No, takie turbo zbielałe są.
No. Wyżarte przez coś. A ciekawe, czym się Skinwalker żywi, to nie?
Nie są. No tak.
Oby nie ludzkim.
No oby nie ludzkim, ale to jest do szpiku opieprzone.
No tak, to już nic nie zostało. To nie, to jest jeszcze kawałek kręgosłupa w ogóle. Ale na pustyni to norma.
Musimy się przenieść do początku filmu, gdy słyszeliśmy, że od kilkuset lat dzieją się tutaj podobno paranormalne rzeczy. I tutaj na scenie pojawia się Robert Bigelow, prywatnie entuzjasta zjawisk paranormalnych, który zakupuje to rancho. I mało tego, ściąga tutaj naukowców, którzy są również zafascynowani paranormalnymi tematami i od 94 do 2005 na ranczu tutaj właśnie Skinwalker, bo taką nazwę, tak jak ten legendarny demon przyjęło, przez te 10 lat prowadzą badania zjawisk paranormalnych. Podobno doszli do różnych dziwnych rzeczy, do tego stopnia, że zainteresowali tym tematem pewnego fizyka, pewnego naukowca, który również uwierzył w te paranormalne zjawiska i tutaj powoli dochodzimy do finansowania Pentagonu, ale o tym opowiemy może trochę dalej. Poszukajmy jeszcze tych śladów.
Szczerze mówiąc, nie wierzę w to, że coś tutaj spotkam, ale no jest to miejsce, które jest taką mekką, można bym tak nazwał, dla ludzi zajmujących się właśnie ufologią lub ludzi, którzy poszukują tak jakby tej prawdy pozaziemskiej. Rancho Skinwalkera no obrosło już do takiego miejsca dla tych ludzi praktycznie świętego, bym tak to jeszcze nazwał. Więc też nie chcę hejtować nikogo oczywiście. No to, że ja w to nie wierzę, to nie znaczy, że wiecie, że tak jest. Ale no po prostu miejsce, w którym się znajdujemy, no jest na tyle ciekawe i fajne, że warto pokazać to wszystkim, nagrać i sami dajcie nam znać, czy w ogóle taki odcinek wam się podoba, czy odcinki właśnie z kosmitami i z UFO wam się podobają.
No to światło stoi.
Co to jest za światło?
Dawaj na tym. Na nokto. To światło się nie rusza. Konrad by się ruszał. A, już się poruszyło. Już się nie rusza.
I nie ma światła już.
Zgaś nasze.
No.
Jesteś w stanie to przybliżyć?
Postaram się. Kurde, tylko że nie... O!
O, teraz, no.
To Konrad jest chyba.
Ty, ale przebłysk światła.
Palca wsadziłeś czy nie?
Nie.
Co to było?
Nie mam pojęcia, ale to nie był palec. Widziałeś, to taka biała plama się zrobiła.
Tak, taka biała plama się zrobiła, no. A no, ty to się tak nie zachowuje.
Szczególnie, że to światło jest ile?
O, widzisz znowu?
No.
<laughs> Poczekaj, nie no, z czemu to się tak ten...
Grubo. No nie wiem, nagrywajmy to.
Może gdzieś tu... A, mogłeś palcem obok obiektywu dać, widzisz?
No.
Zobacz.
Okej. Okej, palcem mogłem ten, lampę UV.
Lampę, no...
Nie była w obiektywie, a lampę UV zaburzyłem.
Akurat nie UV, tylko IR, ale mogło tak być, no.
Dobra. A to chyba Konrad.
To Konrad, no, tylko wcześniej stał i trochę nam napędził stracha, to nie?
No, bez kitu.
O, tutaj już jest droga normalna.
Hasło.
Ale to wyszło na tej kamerze.
Halabana!
Dobrze jest. No, na pewno nie posłyszałeś?
Nie.
Jedziemy teraz na kanion. Tu jak zobaczycie po bokach, to normalnie są domy, co nie? Ludzie tam mieszkają.
No.
Więc to nie jest tak, że to rancho jest po prostu na kompletnym odludziu. Znaczy się, to rancho jest na tyle ogromne, że jak do niego wejdziesz, to jesteś na odludziu, tak? Ale dookoła są domy, no. Gdzie?
Dojechaliśmy do kanionu, gdzie patrząc po YouTubie jest mnóstwo takich filmików, gdzie działy się tutaj jakieś różne dziwne akcje. Wiecie, podobno widziano Skinwalkera, UFO i tak dalej. Przejdziemy się dookoła, popatrzymy na noktowizji. A też mam taką skminę, że to jest totalne odludzie.
Znaczy, no tu jest akurat ulica, to nie?
No są rancza, ale chodzi mi o to, że jest turbo bezkresne niebo i może tutaj też się historie UFO same piszą, bo ktoś coś dziwnego widzi.
Pięknie to wygląda.
Tutaj też psy jest czasami słychać w nocy, jak szczekają. Znaczy no takie wilki czy tam kojoty, to nie? Zobacz, i to jest jakby to przejście, które ja też kojarzę z internetu, że oni to nazywali kanionem, ale to jest w sumie, wiesz, no po prostu tu sobie płynie rzeczka, to nie? O kurde. Coś tu kogoś zeżarło.
Wow.
Akurat przy tej rzeczce grubej, nie?
No.
To jak na filmach.
Nieźle, co?
No.
Kręgosłup goły. Kości też niemałe.
O, obok patelnia jakaś.
<laughs> Obok patelnia. A, i to jest tu. Dokładnie, ta woda. Nie wiem, czemu oni to nazywali kanionem.
Aha. Tutaj masz taki przepływ, że przepłynęła nad tą wodą.
Ta. A to nic nadzwyczajnego, to nie?
No. <clears throat> Podobno tutaj.
No nie wiem, no wiesz jak jest. Może na noktowizji będzie to lepiej widać, bo to jest tak trochę głębiej, to nie?
Jest to ja termo odpalę bardziej.
Wiecie, sama rzeczka nie musi mieć nic wspólnego, a po prostu tutaj były widywane również te dziwne byty, orby, chociażby to też jest przecież coś dziwnego, a to jest po prostu kółko, które ci się pojawia, więc no różne rzeczy mogą.
Nie, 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 na tym jest widać. Ta. O, ktoś jedzie.
Samochód jedzie.
Mijała nas pani samochodem, zatrzymała się i się zapytała, czy wszystko jest ok, bo trzech typów stoi po prostu na przejeździe. Powiedzieliśmy, że jest ok, ale teraz jedziemy do lasu, czy może las to jest dużo powiedziane, ale oni tak to nazywają, co nie? Skinwalker Forest. A następnie pojedziemy do Campground, UFO Campground. To jest taka organizacja ludzi, którzy mieszkają najbliżej tego rancza i organizują czasami jakieś tam wyjazdy kładami. Zobaczymy, jest późno, no ale może będą otwarci.
Dla Skinwalker, tutaj też były widoczne skinwalkery, dziwne postaci i tak dalej. Będziemy używać podczerwieni, będziemy używać termowizji.
Ej, a pamiętacie to takie słynne zdjęcie tego Skinwalkera, co właśnie jest w takim lesie?
Tak.
Między drzewami, tak to nie? Wiecie, o czym mówię?
No i właśnie nie chciałbym go zobaczyć, tak szczerze mówiąc, na tym.
A do tego temperatura coraz niższa, więc ciarki mnie przechodzą.
Ej, zobaczcie, że tu się w ogóle też zmieniła ta... To akurat nie. Zmienił się krajobraz, co nie?
No.
Jest jakby bardziej tak liściasto, co nie?
Może malutki lasek, ale...
Cały czas szukam śladów tych zwierząt. Patrz, jest, ale to jest kopyto. Kopyto.
Czy to?
No, ale takie wielkie.
O kurde, no.
Widzicie jakie? I tu już jest glina taka, co nie?
Rzeczywiście.
Jest bydlak. Był bydlak.
Czyli to może być tak krowa świnia z kolcami i ogonem bobra.
A właśnie, bo też jest taka legenda, że skinwalkerzy przybierali postać właśnie jakby bawoła, krowy, co nie?
Tak. Z kolcami na plecach i z ogonem bobra.
Tak.
Tak przynajmniej to opisywali ludzie, którzy to widzieli.
Tak jak wspominałem jakiś czas temu, pan Bigelow, właściciel właśnie rancza Skinwalker, zaprosił naukowców, którzy napisali książkę swoich badań. No i ta książka trafiła w ręce niejakiego Lakackiego, który był wysoko postawionym pracownikiem Departamentu Obrony, który postanowił przyjechać na rancho Skinwalker i zobaczyć, czy rzeczywiście jest paranormalne. Podobno przeżył bardzo jakieś paranormalne, niespotykane zjawisko, do tego stopnia, że już nie uwierzył. A więc postanowił wykorzystać tą wiedzę właśnie do badań nad bezpieczeństwem Stanów Zjednoczonych. No ale przekonanie Kongresu i władz Pentagonu do tego, żeby wydać grube pieniądze na badanie właśnie spraw paranormalnych, nie do końca było takie oczywiste, więc przekonano również senatora Rajda, który przy okazji był przyjacielem właściciela rancza Skinwalker, do tego, aby spróbować zdobyć finansowanie na stworzenie programu, który by się zajął właśnie badaniami nad ranchem Skinwalker. Nie mogli tego zrobić w sposób oficjalny, właśnie nie mogli napisać wprost, że badamy paranormalne rzeczy, więc trochę oszukali system, nazwali go trochę inaczej. I przez parę lat ten program rzeczywiście działał. Oficjalnie został zamknięty w 2012 roku, ale tu się pojawia szereg niejasności, ale dużo szerzej opowiemy o tym programie, o tych postaciach, które były dookoła tego programu, finansowania go przez Pentagon, przy okazji odcinka z Bliffa Intaglios, gdzie chcemy powiedzieć dużo, dużo szerzej o zjawiskach UAP. A teraz wróćmy do rancza Skinwalker.
I fajnie, bo się świeci, czyli ktoś jest, co nie?
No, no.
Może nam pozwolą chociaż kawałek przejść.
No za hajsik trzeba się zapytać.
O, jest office. Dobra, może jest office otwarty, dawaj. Patrz, świeci się w środku.
No świeci się.
No to kozak, slow down. <laughs>
Jesteśmy w Campground UFO Valley.
Dog and the 9 don'ts are not very bright. Drive slow, don't run them over.
Generalnie to jest taki kemping niedaleko Skinwalker Ranch.
Quiet time's after 10, but I think pretty much everybody back there knows each other at this point, so game on.
Porozmawialiśmy z właścicielką, która się opiekuje tym miejscem. Zadałem pytanie, czy pani wierzy w UFO? Popatrzyła na mnie i powiedziała, szczerze mówiąc, nie.
If you have any children or pets.
Nie, nie wierzy. Wierzy w historię ludzi, bardzo lubi ludzi, którzy przyjeżdżają, spędzają tutaj czas na kempingu i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale też spytałem o pana Bigelowa, pana, który jest właścicielem z rancha tutaj w okolicy, no i powiedział, że nie jest osobą, której do końca można wierzyć, więc to też jest takie podkreślone. Ale natomiast pokazała też różne światła, różne filmiki, które też dziwne światła, które rzeczywiście tu się pojawiają, to, że rzeczywiście coś takiego tu się dzieje, więc sama podkreśliła to, że prawda jest gdzieś po środku. Nie wierzy w UFO, ale podkreśliła, że coś dziwnego tutaj się dzieje, więc coś tu jest.
Yeah, they have a box. And we pay cash.
Więc tak, dowiedzieliśmy się, że nie możemy wejść na punkt widokowy, nie wybierzemy też się w ogóle, obróćmy się, zobaczcie, jak to mają fajnie zrobione.
Tam za Kubą pójdź, to zobaczysz.
Tutaj, tutaj. Patrz, jak to mają fajnie zrobione, to nie? Biznes. Ale pani nam narysowała drogę, jak się dostać na rancho i tak naprawdę w tym miejscu możemy dojechać najbliżej samochodem, co nie?
I musimy też uważać, bo jest tutaj rezerwat Indian i po prostu wejście na ten rezerwat, gdybyśmy chcieli zejść z drogi, by mogło nas naprawdę dużo kosztować, więc jakby byście chcieli coś takiego kiedyś tutaj zrobić, to lepiej bez żadnej wiedzy nie schodzić na pobocza, bo może się naprawdę to
Tak. Ja o tym nie wiedziałem.
Albo przyjechać tutaj.
Ona powiedziała takie fajne słowo.
źle skończyć. No tak, no.
Don't get on their land, co nie? Coś takiego, no.
No, no, no.
Czyli tak, najbliżej pod bramę i tam się właśnie udajemy. A, czapka dla patronów.
Chodźmy.
Jeżeli chodzi o wjazd na teren rancha, to w ogóle odpada, bo brama jest strzeżona jak w strefie 51. Natomiast zapytaliśmy się pani właśnie z tego campground, czy możemy tam podjechać. Ona mówi, no, że tak, co nie? Ale mimo wszystko i tak nie będziemy się tam długo kręcić, ponieważ są instalacje. Z tego co wiem, są jakieś chyba kamery, głośniki, radary, więc no nie wiem, no tak to wygląda, a bronią tego jak strefy 51. No nie wiem, jedziemy, zobaczymy, jesteśmy w połowie drogi. A widziałem filmy w internecie, jak jakieś dzieciaki na rowerach elektrycznych przejechały przez góry i normalnie przyjechała policja, co nie?
Dokładnie. Mhm.
Do nich.
Gdzie tam w strefie 51?
Tu. Nie, tu właśnie, tu, no.
A, tu.
Ile jeszcze mamy do celu? 0,3 mili, co nie?
No, czyli 900 metrów.
A tu mieszkają ludzie znowu, już tak bliziutko.
<clears throat> Ciekawe, co oni by powiedzieli o tym.
Wstępni.
Dobra, i słuchaj, widać tam tą instalację, czy nie?
Tam jeszcze widać jakiś pomarańczowy znak, pewnie, że stop.
A, to jest ten stop właśnie, no. I to tyle. I będziemy... O, tu możesz sobie po lewej stronie zawrócić. Wybijamy zobaczyć. Łukasz, wziąłeś kamera, żeby tam pogrzebać troszeczkę nokto i termo.
No, idziemy na niebo nawet.
Jakaś muza tu gra?
A, bo tu sąsiedzi, mieszkańcy obok.
No. Słuchajcie, pierwsze co, to macie tak. Zakaz przejścia. Wielki znak stop z napisem, że tylko autoryzowany personel może przejść przez tą, że to jest prywatna droga, monitorowane 24 godziny na 7. Drugi temat. Zakaz latania dronami i wlatywania na ten teren. Natomiast tu zobaczcie, co się dzieje. Jaka jest lampa. Są kamery zainstalowane. Jedna jest na drogę w naszą stronę, a druga, ta srebrna, patrzy się w tamtą stronę. Weź ten, weź na noktowizji.
Ja cały czas nagrywam.
Wiesz co zrób?
Ja też jestem na noktowizji, bo nic nie widać.
Weź, ktoś tam chodzi czy nie?
No idzie do nas.
No, ktoś idzie do nas.
Weź na noktowizji, popatrz teraz tutaj na tą lampę.
Zobacz.
Podczerwieni, nagrywa nas.
Tak, chodzi mi o to, że ona się świeci i to widać tylko w noktowizji, co nie? A zobaczcie, normalnym lustrem nie widać, tym lustrem widać.
No. Sprawdza, kim my jesteśmy.
Nie, no ona cały czas jest po prostu w zapisie, co nie?
Tak.
A zobaczcie, tam rzeczywiście ktoś idzie w naszą stronę.
Tutaj ktoś wychodził, ale nie wiem, czy sobie stoi, czy nie.
Tak.
Idzie w naszą stronę, czy nie?
Nie, w drugą. Albo wyszedł przed dom, zobaczy kto zwierz.
Nie pierwszy, nie lepszy. Ty, ale jeszcze jedna rzecz.
Jeszcze
Zapal tam na koniec i weź przybliż, da radę jeszcze przybliżyć?
No.
Ty.
Co? Zatrzasnęliśmy kluczyk w samochodzie?
No, on tam został.
Nie gadaj. No nie gadaj. O, tu są drzwi otwarte, dobra.
Jest to światło przybliżone.
Widzisz to światło? Ale poczekaj, ja zgaszę, bo o co chodzi, widzowie, zobaczcie.
No.
Łukasz je widzi. Ja go nie widzę. Kamerą, ani okiem. Czyli o czym to świadczy, Łukaszu?
Że jest to podczerwień.
Że w środku są ukryte kamery, co nie?
Ta jest. Zobacz.
Możesz to przybliżyć jeszcze bardziej?
Próbuję maksymalnie ile się da.
No.
4.
I nie widać nic.
Nie. Światło. Ale spróbujmy podczerwień jeszcze.
Nie podczerwień, tylko na termowizję. I tutaj jest kamera ukryta w środku, wiesz?
Termowizję, brakuje mi.
Jak to?
No bo Łukasz na podczerwieni widział światło, a my gołym okiem nie widzimy.
No. A, tam na samym końcu, to też widziałem.
Gdzieś jest dalej ukryta, no.
W termowizji nagrywam. Zobaczcie, droga jest cieplejsza od obok, od bocznych tych.
No w termo to normalne.
Co ty mówiłeś, że to mamy?
Nie chodzi mi... Co?
Jakbyś przeszedł przez to, to pewnie by gadało.
A, że to?
No.
Co to kiedyś miało takie coś, że jak bardzo blisko podejdziesz, to się włącza alarm, to nie? Ale nie, może to... Może coś z tym zrobili.
Może sąsiad się irytował.
To może być.
No, bo to było kiedyś tak, że jak podchodziłeś, to się włączał halogen i ta lampa się zapalała, co nie?
Zobacz, jaka to jest baza.
To jest nowy kabel pociągnięty. Tutaj nawet, słuchajcie, zobaczcie, zrobili parking, żeby można było sobie przejść, zobaczyć, zaparkować, porobić zdjęcia. W sumie dobre rozwiązanie. Tutaj spychać na świeżo, coś równał. Dobre rozwiązanie, no bo kurde, jak ten, jak... I tak nie unikną tego, że ludzie tutaj przyjeżdżają, co nie? W ogóle tutaj pamiętam z internetu, z filmów, że było tak, wy też pewnie, że u góry ta lampa, co jest, ona się zapalała tak jak policyjne te sygnały i włączał się komunikat you are trying to trespassing, co nie?
No. Mhm.
Coś tam, coś tam.
No, obok mieszka sąsiad, no.
No, ale zobacz, jest sąsiad, pod tym masz dwie kamery tak naprawdę, a cztery to na różne strony świata, więc może nie trzeba tutaj zbyt wiele, żeby ludzie raczej przestali tutaj wchodzić, no nie wiem.
4! Znaczy wydaje mi się po prostu, że wiesz co, tu jest dom.
No.
I ludzie mają dość, bo to się świeciło pewnie w nocy, no.
Tak, gdyby to ci się ciągle i w ogóle jakieś zwierzę czy cokolwiek innego się
A poza tym nawet jak ktoś wejdzie...
O, mogło też tak być, no.
ruszy i...
Poza tym jak ktoś wejdzie, to pamiętajcie, tam jest następna kamera, więc...
To jest najlepsze, co nie? Że tam, że na tym telefonie to tak dobrze widać.
No, tutaj jak już to od boku najlepiej, co?
No. Jeszcze jedna rzecz, którą tu mieliśmy sprawdzić.
No.
No.
Włącz kompas. I połóż na ziemi. Bo też jest tak, że podobno świruje tutaj kompas. Może takiej głowy, bo ten w Hammerze działa. No nic, panowie, trzeba to jakoś podsumować. No dobrze, kochani, więc jak podsumować dzisiejszy odcinek? No nam się nic nie przydarzyło, takiego paranormalnego UFO też nie widzieliśmy. Co prawda pani nam pokazała nagrania, nie nam to oceniać. Natomiast to, co jest najistotniejsze, teraz jak się odwróciłeś, to nie przeszedł takie <laughs> ciarki.
Wolałem sprawdzić, czy na pewno nic nie ma.
To jest to, że sama postać po prostu Skinwalkera, czyli chodzącego jakby w skórze, obcej skórze, była od zawsze, tak? Bo to jest dawno, dawno wierzenia po prostu Indian plemienia Navajo.
Ale też się posłużę tekstem pani, która zajmuje się tu tym kampingiem, UFO kampingiem. Słuchajcie, warto mieć otwartą głowę, bo Pentagon powołało stowarzyszenie ARO. Generalnie są te przypadki Nimitz, wiele takich rzeczy, o których wiele osób mówi w internecie i od nich opowiemy szerzej właśnie w odcinku z Blyffe Ignalinos, na który zapraszamy.
Jeśli podobał wam się ten odcinek i wszystko, co tutaj robimy, ale nie tylko w tych Stanach, tylko cała nasza twórczość, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie nam jakiś miły komentarz, naciśnijcie przycisk subskrypcji, wbijajcie na nasze media społecznościowe, pamiętajcie o patronach, tutaj możecie gdzieś być wyświetleni.
Tutaj.
Tak, no i co?
Do zobaczenia na następnej wyprawie.
Do zobaczenia na następnej wyprawie.
Dobranoc. I w ogóle 22.
I tak jak mówił...
Co?
Ufa nie ma. <laughs>
Dalej nie ma ufa?
Jak mówił Fox Mulder, I want to believe.
Ufa nie ma.